Cześć, co powiecie znowu na Plants versus. Zombies? Te, te, teraz będziemy grać w minigrę. Tą tutaj. Ale żeby wam nie pokazywać reklam, przejdziemy dopiero, dopiero po ucięciu. Okej, i wybierzmy sobie oczywiście słoneczka. Może coś do obrony. Może to. I zrobimy sobie trochę do monet. A nie, jeszcze nie. To może... Hmm. A weźmy to. Co mi szkodzi? No nic. Pierwsze sadzonki. Nie potrzebuję grabi. Jak coś, to bym sobie za moje monety kupiła. Fajnie. Chcę zwrócić uwagę, że za każdym razem, kiedy gram w tą minigrę, to te, te gwiazdki ustawiają się tak samo. Postawmy na niego. Okej. Następne słoneczka. Okej. I leci pierwsza gwiazdka. No. No bijesz czy nie? Bije. Kurczę, zaraz przejdzie. Okej. Ale chyba uda, uda nam się go zbić. A nie, już nie mogę wstawiać. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Muszę go postawić. Nie mam innego wyjścia. Trochę słabo to zaczęłam, ale idzie mi nawet chyba dobrze. Okej. O nie, nie zjadaj mi tego. O nie. Muszę postawić tu coś, żeby pilnowało. Jak nie będzie tam żadnych gwiazdek, to żeby coś było do obrony. Zbierajmy ich trochę, nie to. Okej, tu postawmy. Okay, zaraz go zabiję. Wszystkiego zaraz zabiję. No. Dobrze.
Idzie nam dobrze. Czym zjedli mi jedną roślinkę, to chyba nie jest najgorszy wynik. Chyba mi dobrze na, na, no na pewno mi dobrze idzie. Bo jeszcze żaden nie przeszedł dalej niż za słonecznika. I mam wszystkie kosiarki. Jakby co, w ogóle je mam. A na przykład w innych minigrach to nie. Zdarza się. O nie, nie zauważyłam, że tamten mi przelazł. O kurczę, tak się zagadałam. No trudno. Mówi się trudno. Duży słoneczek. Nie wzięłam tych podwójnych, ponieważ jeszcze nie mam ich wykupionych ze sklepu. Tych podwójnych słoneczników, tak bliźniaczych. Rodzeństwa syjamskich. <laughs> Rodzeństwo syjamskie słoneczników. <laughs> Ciekawe, jak ktoś miał pomysł. W sumie to nie wiem, jakby wyglądały takie podwójne właśnie słoneczniki też razem. No ale czy to ważne? Nie będziemy się tym teraz martwić. O, już, już biją, już mamy cały szlak zabi- za, za, zastawiony. O, teraz mamy. Teraz będę się zajmować tymi z przodu. Zastawianiem monet. Jesteśmy na razie na drugiej fladze. Znaczy zaraz będzie druga flaga ataku. Więc dobra, postawmy jednego. Okej. Pierwsza monetka od niego. O nie. O nie. Zjadł, zjadł. Nie. Dajcie mi bakłażana, czy, czy kabaczka, czy tam nie wiem co. Nie wiem, co to jest w ogóle. Skuteczna roślinka. Nazywa się skuteczną roślinką. Jakby co, to mamy kabaczka na niego. Ale sądzę, że nam się nie uda z nim. Go. Tylko trzymam tu na wszelki. No dobra. Typie, nie przełaź, tu nie wolno ci. To jest teren prywatny. Ej no. Dobra. Padł. Następny padł.
Chcę zwrócić uwagę, że prawie wszystkie te, które zużywają najwięcej słoneczek, na przykład te rzucające arbuzy, to one się szybko ładują. Albo takie najmniej skuteczne roślinki. Na przykład na tym poziomie fok, co była ta, ta kończynka, wiatraczek. Na przykład właśnie tam. Ona była mało skuteczna, ale się strasznie szybko ładowała. A właśnie takie mega skuteczne, to one długo się ładują. Na przykład te, na przykład te właśnie kabaczki, te, te do rozplaszczania, albo te dynie, te donice dyniowe, albo te duże orzechy. W sumie to małe orzechy też się długo ładują. No właśnie takie skuteczne długo się ładują i kiedy zawsze ich potrzeba, zawsze ich nie ma, prawie. I trzeba sobie radzić inaczej. Tak cicho strasznie, Boże. Okej, włącz, postawmy jeszcze jednego tutaj. O nie, o nie, zaraz, zaraz padnie. I padł. Widzieliście, tam czasami się zdarza właśnie, że wypadnie złota moneta z tych, tych małych kwiatuszków, tych tulipanów, czy czego tam. Nie wiem. Nie można sprawdzić. Stawmy gościa. Nie chcę, żeby nam zjadł. O właśnie, na przykład z, albo z tego bakłażana też czasami wyskakuje, jak zmiażdży takiego dużo wartego zombiaka. Nie wiem, czy zombiaki są coś warte. Dobra, czy będziemy się tym przejmować? Chyba nie. Postawmy z przodu. Jeszcze jedną gwiazdkę, jeszcze trzy gwiazdki i nie będę musiała przechodzić tych jeszcze dwóch flag. Ale chyba bym sobie trochę powalczyła, chociażby dla monet z tych kwiatków. I zostawiła co najmniej jednego wolnego. No. No i dużo słoneczek. Okej, postawmy jeszcze jednego, żeby biły. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ile coinów? Jak widzicie, mam prawie czterdzieści tysięcy. No nie, no nie prawie, trzy tysiące mi brakuje. Ale chciałabym dozbierać do tej minigierki Jestem zombie, tego paka, który kosztuje prawie sto pięćdziesiąt czy tam sto monet. sto to tysięcy monet. No. Do sto monet to bym już dawno kupiła. No. Wszystko w tym jest drogie chyba, w tym szopie. W tym sz-, szklepie, szklepie, polszczyzna.
Okej, jeszcze jedna gwiazdka została, więc nie mogę jej postawić, bo chcę jeszcze trochę pofarmić monet. Mogę postawić więcej kolców. O nie, z jedną. No dobra. Kurczę, oni są mocni. Ale nie dadzą nam rady. Znaczy, ale są silni. Oni są silni. Bardziej niż ten, ten kret, bo w sumie... Chociaż w sumie nie, jak, jak postawi się magnes, to, to oboje są tak samo słabi. Ponieważ młotek tego, młotek kilof, tego kreta, co się kopie pod spodem i od tyłu zjada roślinki, to on też jest taki, taki jak normalny zombiak. No więc w sumie zombiak z zombiakowi wilkiem. W sumie to można tak powiedzieć. Czy to ma sens? Nie. Ale nie będziemy się tym teraz przejmować. Nie, to ostatnia. Chyba nie ostatnia. Ojej, przepraszam. Też w sumie mogę powsta- postawić na innych miejscach gwiazdkę. Nie muszę tylko na tych konkretnych. Wiesz, to nie są, to nie są zablokowane miejsca, że tylko dwie tylne mam, mam odblokowane, a pozostałe na gwiazdki. Właśnie. Mogę się trochę pobawić z nimi. Dobrze, że na tych zwykłych na łąkach nie ma na przykład bungee. Albo na, tylko na nocnym jest Bee Gees, Disco Zombiak. Ten, ten w tej perełce. Chyba, ale chyba w Zombie Endless też jest. I prawdopodobnie jest też taki zombie Yeti. Jej, patrzcie, i padły wszystkie od razu. Jej! O, spójrzcie, nawet tutaj jest, na tym ósmym poziomie, nocnym. Night, tutaj podświetlone jest. I tutaj jak wejdziemy też w almanak, też w zombie, to tu jest Bee Gees. Dance, Dancing Zombie. O, to, o to ten kret. O, albo ten bungee, o którym mówiłam. A tutaj jest zombie. Widzicie? Taki duży cień jest tego. O, i boss, który też się znalazł na moim kanale. Ten doktor Zomboss.
Boss, zombos, czyli boss. Fajnie, fajnie pomyślane. Fajnie, fajny ktoś miał koncepcję z tymi zombiakami, że na przykład pogo właśnie, albo na bungee. A z tym bungee to różnie jest. Na przykład właśnie na dachu może, może nam zabierać roślinki, albo zrzuca, albo, albo jak jest, nie jest zapowiedziany, że będzie tym zombiakiem zabierającym roślinki. To wtedy zrzuca tylko zombiaki. Albo ten duży, nie lubię go. Bo, bo, bo kret to jeszcze jakoś się poradzi z nim. Postawi dwa, dwa te, co ma dwie głowy i się z nim poradzi. Albo ten. Ten też jest niefajny. On, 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 on kładzie śnieg na ziemi i potem nie ma się, nie można sadzić na, na tym roślinek i rozpłaszcza.